Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się przy jaskini Dziewiczej. Wejście wygląda trochę jak sztolnia, ale jest to jaskinia naturalna. Zwiedzimy razem wspólnie pierwszy raz tą dziurę, bo osobiście nigdy w niej nie byłem. Zapraszam do oglądania, zwiedzania.
To jeszcze w chuj można ukopać.
Na pewno.
Mogłoby coś puścić.
Tu widzę, jakiś urobek odłożony był chyba. No, spora dziura.
Taka.
Tam się kończy? Za mną?
Nie, tam jest główny ciąg.
No, spora dziura tutaj.
Jest chuj starych grzybków. Jak ktoś lubi ciasne brzuszka, to może się tam wcikić. Ciekawe, czy tam coś puszcza na dole, czy to jest tylko koniec. Ale tam co, zobacz.
O kurde.
Wiktor, chodź tutaj. Chodź.
No faktycznie dużo grzybków i tak dalej. Tam musi być dziura jeszcze pod nami.
Tu nagraj.
No ale pytanie, czy mi się chce tam wejść.
No, <laughs> właśnie.
No kurde, warto by było zejść, żeby to nagrać, ale... Kurde, no nie wiem. No, Marcin jeszcze nade mnie wychodzi.
Tu też wąskie. Jakie bambuły tutaj fajne są. Tam też mogłoby coś puścić. Tylko strasznie nowe do kopania. Co, idziesz tam w tą dziurę?
No może wejdę, no.
A, no idziesz.
Nie jest ciasna.
Wbrew pozorom. Dobra, daj mi kamerę, bo potem się nie cofnę. Tu jest jakieś wiaderko nawet zostawione jeszcze. I butelka cała. O kurwa. A. Dobrze, że się nie oblałem. Wiaderko pełne wody. I sobie wylałem na dół, na wejście. Aha, tu jest przodek. Z grzybkami i ze wszystkim. A do góry dziura wygląda tak. Jeszcze za mną coś jest, ale się muszę, kurde, obrócić tutaj. O kurde. Grube. Ciekawe, co to jest. Nie wiem, czy wsadzę tam daleko kamerę, aby zerknąć, co jest tam w kominku. Ciężka sprawa. Trzeba by to trochę pierdolić chyba. Albo wejść tam nogami do przodu.
Kolejna obrączka gołębia, Monika. Jeszcze kurde na samym dnie obrączkę gołębia znalazłem, albo jakiegoś innego syfa. No nic, kolejna pamiątka. Nie no, to było szczelane tutaj, albo coś takiego tak w ogóle. Tak, tu widać nawiert, nawiert, tam. Tam nawiert. Coś to poszerzał, żeby tam wleźć. Bardzo? I teraz trzeba wyjść do góry. Nie jest źle, bo fajne zaczepy są. No pokaż mi jeszcze. No tu jest bliskie. Ile tych grzybków jest tutaj w tej szczelinie, teraz takich ogromnych. I tam widać te 3 metry. Tu jeszcze jakieś polewy.
No już jest.
Jest.
I coś.
Dobra. Na pewno warto tam kopać.
Tam są bardzo ładne grzybki.
Tam?
Tak.
Jeszcze Monika, dasz mi jak.
Mhm.
Takie. Poszukaj takich różnych misternych. Na górze są takie bardzo fajne też nacieki. Tam zapolewione, takie zęby. Ale są też grzybeczki.
Daj Monika. No, widzę. Aha, to chyba widać tą szczelinę. Co ja patrzyłem od dołu, tylko od góry. Aha. O, tutaj.
A u góry i na lewej ścianie są takie bardzo misterne różne grzybki. Większe, mniejsze, ale niektóre takie sporo jest porozgałęzianych takich.
O!
Małych, ale bardzo rozgałęzionych.
Tak, tak, tak.
Grzyborków.
No kurde, tam nie będę się wciskał, bo tam ewidentnie jest koniec. Nie ma sensu.
Tutaj też takie polenie.
Tu w ogóle jest dość wysoko.
No. Tutaj też ktoś chyba próbował kopać, tam szczególnie.
Tak, tak, tutaj. O, w ogóle jest tego namuliska jeszcze sporo schodzi.
Tak. Przegiąłem się.
Tu chciał wyskoczyć?
Chciał wyskoczyć. No to, o. Wyszedł.
Trzeba. No, teraz ten główny ciąg możemy zobaczyć. Tu też coś, wiesz, chyba nawrzucali tu namulisko, więc pewnie tam nic nie ma.
Ale mogła być jakaś odnoga. Tylko oni stwierdzili, że to jest nie ciekawe.
No.
Tak, bo to jest ewidentnie namulisko. Wyciągnięte. Jaki ślimak. Ja pierdzielę, jeszcze czarny.
<laughs>
Kuźwa.
Też mu zrobię.
Widzisz go, Monika?
Macie ten coś? Banan dla skali?
Tu jest jakaś odnoga, ktoś próbował grzebać z tym ślimakiem pięknym.
Tu ile jest grzybków, jak kurde, jak patelnia polewa, to tu ktoś miał kopać stare wiadro, przysypały kamienie.
Tu jest kontynuacja. Nie, no fajna dziura.
No.
Ktoś to chyba zasypywał teraz.
Tam kamienie się pozwalały, wiesz, bo
Pokaż, nagram to wiaderko tutaj.
jest pod kamieniami.
Fajne, ale niestety poubijane takie. A są też grzybki tutaj, no.
Tak, tak, są grzybeczki.
Jest wiaderko, coś jeszcze tam jest, jakieś pewnie śmieci więcej by było. Tam jest korytarz?
Daj mi kamerę, bo tam nikt nie wejdzie. Musiałbym zaglądnąć bez kasku. Dobra, oddaję.
Idziemy. O, tutaj kolejne grzyby, ale tym razem na drewnie. Zobacz sobie, Monika. I oczywiście krakowska do tego. To wytniemy kadr spokojnie. Tu jeszcze po lewej resztki. Zobacz, zobacz. Czekaj. Jakbyś mnie nagrywał. Tu kolejne urobki. No to chyba z want takie zalane polewami.
Nic tam nie widzę.
Kurde, to szkoda.
Pewnie się mieści, ale bym szyję musiał mieć dłuższą.
Nie, to kamerą zobaczymy. <laughs> Tu jeszcze jakieś napisy. Albo S, S, albo 4580. Wszędzie tutaj nawalone gruzu. Łazy 43.
Jaka tu półka jest, kurde.
Tak? Łazy 43, ciekawe. I słonik? Mamut, aha, no tak.
Mamut! Słonik.
Czekaj, mi się nie widzę. Idziemy.
Wow. Taki ładny nacisk.
O kurde.
Były, ale kurde ktoś nagrywał.
Bardzo dziwna salka. Sama jak wejdziesz, to zobaczysz, o co mi chodzi.
Jest salka na końcu?
Jest.
No.
Tak, bo powinna być.
A tak jakby rozkuta, czy co, nie wiem, o co to chodzi.
O, te kamienie.
No właśnie z tych kamieni te kamienie wyleciały stąd wszystkie.
No, tak wejść.
O rany.
Tu jest dużo mleka.
Tak, tak, ma być salka z mlekiem.
Nie wiem, czy ktoś to nie próbował przekopać się przez to. I ta ściana się cała wali. Tu na przykład.
Aha.
No tam ktoś coś próbował.
To tak samo, kurde.
Tak, to jest takie kurde.
Cementowany gruz.
Nie, no zupełnie inna salka. Zalana mlekiem wszystko.
Ciekawe, jakby się przez to przebić, powiem ci. Próbowali, na pewno. Tam też więcej tego mleka jest. Kto wie, czy jakby się przez to, kurde, nie przebić. Szczególnie, że towaru jest gdzie tu upchać. Teraz nagraliśmy już cały obiekt, będziemy wracać z ostatniej salki w stronę wyjścia. Jaskinia jest bardzo ładna i podoba mi się, wbrew temu, że jest taka krótka.
Możesz jeszcze tak mówić na koniec, mocne 7 na 10 na przykład.
No kurczę, no.
No.
Nie wiem, czy tutaj też tak się nie przekopali właśnie przez taki gruz, kur.
To się sypie.
Zaraz to całe się zawali.
A bo tutaj jest jeszcze taka odnoga też przysypana gruzem. I widać, że tam się coś ciągnie. Ciekawe, ale nie wiem. Na pewno tam coś idzie.
No nie, tutaj to może być jeszcze dużo tego namuliska.
No, zrzuconego stamtąd.
Aha. Tak się zrobiła bardzo ładna.
No.
O, tu jakieś łazy 43 i ten.
Tak,
Mamut jakiś. Albo słoń.
nagrywaliśmy to właśnie.
No.
Mamut właśnie chyba.
Czekaj, zrobię sobie zdjęcie mamuta.
Z tej dziury to na dzisiaj wszystko. Jaskinia jest bardzo ładna. Z tej jaskini na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.